Siemano, z tej strony Mexicano. Dzisiaj będziemy wymieniać szybę w kasku LS2. Pokażę wam, jak zmienić szybę, a więc otwieramy do góry na maksa. Tutaj pojawia nam się taki pstyczek, o tutaj. Jego klikamy do góry i szybę ciągniemy tak trochę do siebie. O, i teraz mamy lepszy kadr, bo jedzie gościu. Pokaż, dawaj go. Kamerzysta, dawaj na niego. O, Loncin prawdopodobnie. Człowieku, jesteś nagrywany jak coś. Tak, dawaj, bo będzie na polu teraz. Ciąg dalszy nastąpił. A więc tak, do góry ten przycisk. No i nie działa.
Surprise, motherfucker.
Pyk, pyk, pyk. O, poszło. Czyli tak jak tutaj pokazuję, ten przycisk do góry i tutaj nam się uwalnia blokada i po prostu ciągniemy i schodzi. Z drugiej strony jest to samo, ten sam przycisk do góry. O, i zeszło. Nie ma problemu. Kask wygląda tak bez szyby. Teraz idę po kolejną szybę.
No, bo tam jak żeś...
Jestem teraz już szybą. Także tak. No i tutaj już bezproblemowo. Tutaj musimy trafić te klipsy tak jak tutaj pokazują. O, tutaj pokazują. Nie wiem jeszcze jak. Chwila. Dobra, jakoś tak. I to trzeba specjalistyczne ręce mieć do tego. O, pyk. Weszło, wlazło. Jeden już jest. Teraz jeden już jest. Teraz z drugiej strony. Pyk, pyk, pyk. O. Trzyma się, siedzi. Szyba w dół. No nie trzyma się.
Kurwa, coś ty zrobił.
Szyba w dół. Coś jest nie tak, ewidentnie.
No jak to kurwa skręciły?
Dobra, już wiem co. Ząbki się nie złapały. Jest teraz szyba w górę. Tutaj. I zaraz będziesz miał kask. <laughs> Zaraz będziesz miał. <laughs> Będziesz miał poradnik, jak kupić nowy kask. <laughs> Czekaj, dobra, tu jest taki patent, że ten trzeba <laughs> trafić w tą dziurkę, tylko weź teraz. O, tu wlazło, tu jest ta dziurka, tu musi ten ząbek wskoczyć, o tak jak tutaj. I teraz wymiata, i teraz to samo z drugiej strony. Tylko gdzie ten ząbek? A, tutaj. Teraz ten ząbek musi tu wskoczyć. Ten kask jest po przejściach, <laughs> dlatego nic nie działa za pierwszym razem. Rąk brakuje, to trzeba mieć trzy ręce do tego. Inaczej nie pójdzie. O. <laughs> Weź to panie zrób. O, jest.
Łeb mnie wsadził w kamerę.
<laughs> O, teraz jest dobrze. Kask jest otwarty, zamknięty. O, już części lecą, widzę. A, to tutaj taki odpowietrznik, żeby nie parowało. Zaraz wrzucamy go i wszystko śmiga.